Z Ewangelii według świętego Mateusza. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Wtedy zapytali go uczniowie: czemu więc uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Taki Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a oni postąpili z nim tak, jak chcieli. Jan Chrzciciel, który dziś jest przez Pana Jezusa nazywany Eliaszem, został na prośbę Herodiady ścięty w więzieniu. Jego głowa została przyniesiona na srebrnej tacy przed oblicze Heroda i Herodiady. A czy dziś przypadkiem i my, ludzie wierzący, którzy mówimy, że jesteśmy praktykującymi katolikami, że jesteśmy osobami, które pragną zjednoczenia z Panem Jezusem, czy i my przypadkiem w ten sposób nie traktujemy Pana Jezusa, Jego Kościoła i tego wszystkiego, co ściśle wiąże się z osobą Chrystusa? Czy my przypadkiem, tak jak Herodiada i Herod i wszyscy biesiadnicy na tej uczcie u Heroda, nie odcinamy się od tego, co Chrystusowe, tylko dlatego, że jest nam niewygodne, że nie jest nam na rękę, że uderza w nasz światopogląd, nasze widzenie świata, nasze rozumienie spraw? Czy przypadkiem nie jest tak, że uderzamy z całej siły w te miejsca naszego życia, które nie pasują do naszych ambicji, do naszych oczekiwań? Czy nie jest tak, że uderzamy w inne osoby tylko dlatego, że mają inne zdanie niż my, że nie zgadzają się z nami?
Jan Chrzciciel został odrzucony i zabity. Ale Pan Jezus mówi dalej, to nie koniec. Tak samo i Syn Człowieczy ma cierpieć od ludzi. A zatem zobacz, bracie i siostro, ta historia nie skończyła się wraz ze śmiercią Jana Chrzciciela. Można powiedzieć, to był jej początek, bo oto Chrystus, który zostaje ukrzyżowany, który zostaje zabity przez człowieka. Wcześniej mówi do swoich uczniów: skoro mnie odrzucą, skoro mnie tak potraktują, skoro mnie prześladować będą, to czemuż i was mają nie prześladować, jeśli będziecie mi wierni. Zobacz, bracie i siostro, jak wielkie przed nami stoi wyzwanie wierności Panu Jezusowi. Zwłaszcza dziś, w XXI wieku, kiedy wszystko tak naprawdę jest przeciwko Panu Bogu. Na każdym miejscu, w każdym czasie, w każdej sytuacji możemy dostrzec różnego rodzaju mniejsze lub większe formy ataku na Boga i na Jego Kościół. Czy nie jest przypadkiem tak, że my sami w tym uczestniczymy albo przez nasze aktywne działanie, albo przez naszą bierność? Przecież nie wszyscy trzymali miecz, którym został ścięty Jan Chrzciciel. To nawet nie Herodiada trzymała ten miecz, tylko kat. A zatem to nie ty musisz trzymać dzisiaj miecz złego słowa, gestu, ale możesz tak jak biesiadnicy u Heroda siedzieć bezczynnie i patrzeć, milcząco przyzwalać na takie czy inne działanie. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówi im o Janie Chrzcicielu, gdy powiedział im o sobie, gdy powiedział, że Syn Człowieczy musi wycierpieć to samo. Bracie i siostro, dziś Syn Człowieczy od ludzi cierpi katusze. Ode mnie i od ciebie. Spróbujmy to zmienić. Spróbujmy wrócić